Wiedza na temat spektroskopu i w ogóle światła, promieniowania rozpoczyna się w dziale fizyki e, zwanym fizyką atomową, e, gdzie między innymi jednym z tematów jest promieniowanie ciał. I było już wspominane na lekcjach fizyki na temat właśnie spektroskopu, jego działania. Podczas tej pracy możemy zaobserwować, jak tak naprawdę działa spektroskop, którym posługują się fizycy. Ale zanim przejdziemy do w ogóle montowania całego spektroskopu i robienia całego doświadczenia, to może najpierw opiszę tak trochę, albo bardziej przybliżę w ogóle ten temat, co to w ogóle jest spektroskop, w ogóle do czego to służy. Odczytywane fale, które możemy zaobserwować w postaci różnych kolorów, jest to nic innego jak przedział barw, które może, może zaobserwować nasze oko podczas właśnie odczytywania naszego widma. I tak z informacji, które warto również zapamiętać, jest to, że widmo, które jest widzialne przez człowieka, plasuje się od trzystu osiemdziesięciu do siedmiuset osiemdziesięciu nanometrów. Jest to dość niewielki przedział. Spektroskop. Ważnym też tematem, który mogę poruszyć, jest w ogóle działanie siatki dyfrakcyjnej. Za pomocą siatki dyfrakcyjnej rozszczepia docierające do nas światło na składowe w postaci widma. Ale w ogóle, hmm, widmo. W ogóle co to jest? Co to jest? Są dwa rodzaje widma. Jest widmo liniowe i widmo ciągłe. Gdzie widmo ciągłe jest to ewidentna, duża smuga światła, która przechodzi swoimi kolorami, że nie widać ewidentnego podziału między nimi, tylko jest takie ładne przejście. A widmo liniowe są to proste linie, które są w konkretnych kolorach, ewidentnie albo na przedziale tych linii się te kolory przedzierają między sobą, ale nie jest to na zasadzie takiej, że widmo jest ciągłe. Znaczy, można to zaobserwować na zdjęciach. Jeżeli chodzi o widmo, jest to przede wszystkim rozszczepienie światła, czyli pokazanie jak gdyby światła białego. Jest to ewidentnie rozszczepione światło, które jest pokazane jak gdyby w postaci różnych kolorów, które możemy jak gdyby zaobserwować. Opiszę Wam pokrótce, jak wygląda w ogóle działanie siatki dyfrakcyjnej. A więc podczas dostarczania światła białego docierają do naszego spektroskopu, spektroskopu dociera światło przez właśnie tą szczelinkę. I podczas ym, powstawania widma, które możemy zaobserwować, y, zachodzi reakcja dyfrakcji i interferencji, dzięki którym możemy zaobserwować właśnie charakterystyczne prążki dyfrakcyjne. Kąt, pod jakim ugina się światło, zależy od długości jego fali. Zatem, jeżeli skierujemy w stronę naszej szczeliny światło białe, zostanie ono rozszczepione na różne barwy, które możemy właśnie zauważyć. Siateczka dyfrakcyjna składa się z tysięcy przecinających się linii i bardzo małych szczelin, które właśnie przepuszczają to światło, dlatego lepiej jest nam zaobserwować wtedy nasze widmo. Płyta C D, której użyjemy w naszym doświadczeniu, płyta C D albo D V D, ale płyta jest ewidentnym przykładem siatki odbijającej, ponieważ nie przepuszcza ona światła, ale je odbija. I ponieważ na płytach są umieszczone rowki i one pełnią jak gdyby funkcję szczelin, które są w siatce dyfrakcyjnej. I teraz na płycie C D mamy sześćset pięćdziesiąt takich rowków na jeden milimetr, a na płycie D V D mamy ich tysiąc czterysta. Różnica dosyć znaczna, więc w moim doświadczeniu użyłam płyty D V D. Mam nadzieję, że w moim materiale będą na tyle uchwycone te kolory, aby można było je zauważyć. No i przejdźmy do tego, co jest nam w ogóle potrzebne do zbudowania spektroskopu. Do doświadczenia potrzebujemy pudełka kartonowego lub tektury, folię aluminiową, klej, linijkę, ołówek, pisak, płytę C D, nożyczki, źródło światła. Ja wybrałam lampkę L E D ową, żarówkę energooszczędną i tradycyjną oraz słońce. Wykorzystałam gotowe pudełko. Odcinam jedną ze ścian, przez którą będzie wpadać światło do spektroskopu.
Gdy wytniemy ścianę, w wieczku pudełka po drugiej stronie wycinamy otwór, przez który będziemy obserwować widmo. Wycięte pudełko odkładamy. Zabieramy się za przygotowanie płyty C D, która zastąpi nam siatkę dyfrakcyjną. Wycinamy trójkątny kawałek płytki. Ja użyłam pisaka, by narysować trójkąt. Gotowy trójkąt przyklejamy do kawałka tektury, zgodnie z tym, jak pokazuję. Przyklejamy płytkę naprzeciwko wyciętego w ścianie bocznej okienka. Za pomocą kleju i taśmy zakładamy folię aluminiową w miejscu odciętego boku pudełka. Folię należy naciąć delikatnie, by jej nie pognieść ani rozerwać. Nasz spektroskop jest gotowy.
Rozpoczynamy badanie widm światła. Na pierwszy ogień sprawdzam widmo lampki LEDowej o mocy dwudziestu lumenów. Mamy przykład widma ciągłego, barwy płynnie się przenikają. Sprawdzam widmo żarówki klasycznej stuwatowej. Widzimy widmo ciągłe. Gołym okiem można zauważyć, że przejście między kolorami jest płynne. Następne widmo, jakie sprawdzę, będzie żarówki energooszczędnej o mocy czternastu watów. Na pewno można rozróżnić, że jest to rodzaj widma liniowego. Obserwujemy pojedyncze linie widmowe, które są unikalne dla każdego innego promieniowania gazu. Podczas obserwacji widma Słońca należy zachować szczególną ostrożność, ponieważ nie powinno się patrzeć bezpośrednio na źródło światła. Doświadczenie, które wykonujemy, nie jest szkodliwe, ponieważ do spektroskopu dociera niewielka wiązka światła. Widmo Słońca jest przykładem widma ciągłego. Dziękuję za obejrzenie mojego doświadczenia. Mam nadzieję, że film się spodobał.